Witam, nazywam się Piotr. Oto mój projekt zaliczeniowy z mechaniki. Sterowanie serwomechanizmem za pomocą podczerwieni. Pilot wysyła sygnały podczerwone do diody odbiorczej, która jest podpięta do Arduino. Arduino przetwarza odebrane sygnały i wykonuje adekwatne polecenia. Obecnie układ rozpoznaje cztery komendy. Zmniejsz kąt, zwiększ kąt, zamknij i otwórz. Wszystkie odebrane polecenia wyświetlają się na terminalu portu szeregowego Arduino. Przepraszam.
A teraz o kodzie.
Wykorzystano bibliotekę IR Remote oraz Servo. Odbiornik jest podpięty do pinu drugiego, serwo do dziewiątego. Inicjalizujemy serwo oraz port szeregowy razem z diodą. Dekodujemy odebrany sygnał. Switch case przydziela polecenie do odebranego kodu. Dla przycisku lewo zmniejszamy kąt o 10. Dla przycisku prawo zwiększamy o 10. Dla przycisku zamknij zmieniamy na pozycję maksymalnie zamkniętą. Należy zwrócić uwagę, że nie zmieniamy wartości zmiennej, która przetrzymuje kąt, ponieważ przywracamy ją, wydając komendę otwórz. Jeżeli nie rozpoznamy komendy, otrzymujemy dodatkowo komunikat nieznany przycisk. Po wszystkim wznawiamy odbiór.